Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami upragniona planetarka. Tytuł, który zakupiłem chyba pół roku temu i jakoś przez wiele miesięcy no nie mogłem się za niego zabrać. Rozwój tej gry, czy powiedzmy jej stopień a, stworzenia, zapisał się zarówno pozytywnie, jak i negatywnie na rynku gier. Część e, graczy uważa, że planetarka to idealny przykład na to, jak można rzucić po prostu pomysł i stworzyć kasową produkcję, robiąc odświeżenie kultowej gry sprzed lat, no powiedzmy z wizualnym rozmachem. Druga część graczy uważa, że ogromny sukces na Kickstarterze, a potem jeszcze dojenie fanów za pomocą ceny ustalonej na siedemdziesiąt euro, to szczyt, no i tutaj wstawcie sobie jakieś wulgarne słowo. Niemniej jednak planetarka jako następca, czy powiedzmy graficzny remake, no takie lekkie odświeżenie kultowego Total Annihilation, zdobyła wielką popularność. Chyba najbardziej rozpoznawalną cechą tej gry są trójwymiarowe planety, takie okrągłe, na których budujemy ogromne budowle, kiedy spojrzymy na proporcje, no fabryki czasami zajmują tutaj powierzchnię jakby całych państewek. Wiele osób nachajpiło się widząc eksplodujące planety albo bombardowanie zajmujące całe kontynenty, taki wręcz planetarny ostrzał. No to fakt, patrząc na screeny łatwo się nachajpić na tą grę, jednak lekkie uderzenie takie z liścia czeka nas już na początku. Nie ma tutaj kampanii ani frakcji. Możemy grać z innymi, z y, graczami przez sieć, z botami albo rozpocząć sobie taką galaktyczną wojnę, czyli tryb właśnie jakby takiej niby delikatnej kampanii. Rozgrywka rozpoczyna się od wyboru planety oraz miejsca lądowania. Startujemy jednostką, bardziej takim w sumie mechem, który rozpoczyna budowę i sam w obronie jest potężny, gorzej z atakowaniem wrogiej bazy. Pozwoli nam zdjąć pierwsze na przykład jakieś samoloty zwiadowcze, no gorzej z atakowaniem przykładowo wrogich działek w bazie. Naszego dowódcę musimy, no, bronić za wszelką cenę. Musimy szybko zbudować fabryki, kopalnie surowców, elektrownie oraz pierwsze działka obronne. Ilość jednostek trochę nie zachwyca, to znaczy może inaczej. Różnorodność jednostek trochę nie zachwyca, ale całkiem ładnie wyglądają armie liczące dziesiątki czy nawet setek, setki jednostek. W trybie galaktycznej wojny odkrywamy też inne planety, skanujemy je jakby w poszukiwaniu technologii, które wykorzystujemy w kolejnych walkach. No i mamy konkretną ilość slotów jakby na konkretne upgrade'y naszego, naszej cywilizacji. Musimy je czasami zmieniać czy usuwać. Dbać musimy też o jednostki naziemne, lotnicze oraz ewentualnie morskie. No, złoża surowców są w różnych miejscach, na przykład pod wodą, a przeciwnik może na przykład też em, nadlecieć bombowcami od strony zupełnie niebronionego działkami morza. Sama rozgrywka tylko na pierwszy rzut oka wygląda skomplikowanie, ale tak naprawdę planetarka nie jest bardzo rozbudowana i lekko rozczarowała mnie niestety brakiem dużej ilości na przykład surowców albo opcjami kustomizacji jednostek. Niestety jednostki dzielą się jedynie na jakby tiery, na przykład na zwykłe samoloty, zaawansowane, no i powiedzmy <clears throat> coś w stylu międzyplanetarne. Mimo tego Powiedzmy, że zabawa z paroma przeciwnikami jest dynamiczna, bo co rusz gdzieś coś trzeba wysłać, sprawdzić, produkować, transportować, naprawiać, ulepszać, gromadzić wojska i tak dalej, i tak dalej. Przy posiadaniu kolonii czy nawet paru planet, no zabawa potrafi przyprawić o taką, wiecie, no pulsującą żyłkę na głowie. Jeżeli chodzi o podsumowanie zalet tego tytułu w mojej ocenie, zawsze podobały mi się gry w lekko takim, powiedzmy, w przenośni populusowym stylu. Mam na myśli taką okrągłą, trójwymiarową, wiecie, planetę, na której coś się dzieje, tak z każdej strony coś gdzieś, jakoś coś się dzieje. Bardzo spodobał mi się taki styl rozgrywki, gdzie przeciwnika najechać możemy jakby w pełnym trójwymiarze, różnymi trasami, przez góry, przez morza, przez ląd, albo wręcz różnymi planetami, tak? Kolejna sprawa, która przypadła mi do gustu, to oprawa graficzna. Ciężko mi określić, jaka ona jest. Na pewno jest bardzo klimatyczna w swojej takiej prostocie. Pięknie widać, jak samoloty na przykład przelatują nad powierzchnią, rzucając cień od zachodzącego słońca. Budynki czy jednostki no nie powalają jakością tekstur, ale mają swój po prostu taki bardzo fajny, charakterystyczny styl. No co mi się oczywiście również spodobało, to loty te międzyplanetarne, zajmowanie się nie tylko jedną bazą, a koloniami, planetami, również możliwość wpływu na ich orbity zrobiła na mnie no ogromne wrażenie. Duże bitwy wyglądają tutaj znakomicie, kiedy przesuwamy kamerą i oglądamy wielki rozpierdol oraz no, te planetarne wręcz eksplozje. Te planetarne ataki są tutaj niezwykle spektakularne. No jest to chyba największe wow, jakie zrobiłem grając w planetarkę. Świetnie wypada też oprawa dźwiękowa, taka symfoniczna, niekiedy pompatyczna, taki jakby hymn, prawda, podniosły. Taka, którą bardzo przyjemnie się słucha, kiedy nasze wojska, no tytułowo anihilują przeciwników. Soundtrack bardzo, bardzo mocno na plus. Pomówmy też o wadach tej produkcji, bo o nich też trzeba wspomnieć. Przede wszystkim twórców planetarki uznają osobiście za ludzi niezwykle aroganckich i niesamowicie pazernych na pieniądze. Ustalenie ceny wydania gry na Steamie na ponad siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt euro było dla mnie wręcz... No i ciężko mi tu znaleźć jakieś słowo, ale gdybym spotkał wówczas dewelopera gry na żywo, to dałbym mu po prostu w ryj. Na nic innego takie cenienie swojej gry, żerując wręcz na nadziejach fanów Planetary Annihilation, nie zasługuje. Do tej pory, moi drodzy, cena gry nie jest niska, a rozwój tego tytułu jest bardzo powolny. Twórcy w mojej ocenie po prostu przechlali ogromną część zarobionych pieniędzy. Jednostek jest kilka razy mniej niż w tym pierwowzorze, opcji strategicznych też jest dużo mniej. Kampanii oraz linii fabularnej poza czytaniem tekstu nie ma wcale. Wiele osób mówiło mi też, że planetarka po czasie jest nudna. I to fakt, niestety. Po kilkunastu rozgrywkach zaczęło mnie to nudzić. Leży i kwiczy system grupowania się jednostek. Wysyłanie wielkiego oddziału na drugą stronę planety powoduje, że te jednostki układają się w takiej po prostu linii, no i są gwałcone jedna po drugiej przez obronę przeciwnika. Zamiast ułożyć się w jakimś, powiedzmy, okręgu, tak, i zaatakować przeciwnika, to ta in- sztuczna inteligencja każe im się ułożyć w linii. Musimy na każdym kroku sprawdzać, czy nasze jednostki się nie pobagowały, nie zawiesiły na jakichś teksturach albo nie są niszczone jedna po drugą przez działka przeciwnika. Finalnie rzecz biorąc, w mojej ocenie grając w planetarkę otrzymujemy bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny, dobrze wyglądający, ale jednak drogi, odgrzewany kotlecik. To może zabrzmieć trochę jak cios dla fanów tego tytułu, powiedzmy fanów remake'a Total Annihilation, ale bądźmy poważni. Gry w tym stylu od czasów Total Annihilation niespecjalnie były rewolucyjne, a było ich przez te kilka lat kilka. Planetarka również rewolucyjna w tym gatunku nie jest i szczerze mówiąc jest to okrojona, okrojone odświeżenie, a cena i sposób stworzenia tej gry narobił wiele kontrowersji. Planetarka jest pokazem tego, jak łatwo jest zrobić wielkie kokosy, zapowiadając wspaniały, ogromny, niesamowicie rozbudowany remake klasyki sprzed lat, a wydać w rzeczywistości mega okrojoną, bardzo drogą wersję starej gry. Zachęcanie graczy w mojej ocenie ładną grafiką i spektakularnie wyglądającymi bitwami to nie wszystko. Pomysł czy mechanika tej gry na pewno jest na plus, tak? Mechanika, powiedzmy ten styl em, walki w planetarce zasadniczo różni się od wielu ostatnich strategii opartych o wytarty od dwudziestu lat model Command and Conquer i szczerze kupno planetarki polecam. Moi drodzy, tak, polecam, ale jedynie w promocjach i wyprzedażach poniżej powiedzmy tych ośmiu dolarów. Gra da nam zabawę na ładne właśnie parę dni, nie paręnaście czy parę miesięcy, jak to miało w przypadku, w moim przypadku Total Annihilation. No, dłużej tutaj grać się po prostu nie da. Jeżeli ta gra komuś przypadnie do gustu, warto kupić, jednak jest to tytuł w mojej ocenie po prostu przeciętny. Patrząc na rynek strategii, wyróżnia go tylko ten pełen trójwymiar i te planetarne podejście. Cała reszta jest bardzo mało rozbudowana. Na przykład rozbieżności w sile botów sprawiają, że sens zabawy tutaj jest jedynie z innymi graczami albo ze znajomymi. Boty są albo praktycznie bierne i w ogóle nie atakują, albo są bezlitosne i w parę chwil spuszczają nam łomot. Zachwyt nad animacjami walki wojnami planetarnymi po prostu został przyćmiony przez bardzo mały stopień skomplikowania i duży stopień okrojenia tej oryginalnej idei anihilacji. No cóż, tyle.